Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę. Ja postanowiłam się troszkę przespacerować um, i odetchnąć od e, e, moich remontów. Mm, pokażę Wam, nie wiem którego razu sklecę to wszystko, co nagrałam, co zrobiłam, jak to wyszło na koniec e, z tym prysznicem. A na razie idę, zrobię parę kroczków. Pogoda jest piękna. Nie wiem, czy widać będzie tam w tle e, pola. Ptaszki ćwierkają, a ja się przejdę, zobaczę, mm, co sąsiedzi przygotowali na święta wielkanocne. Chciałam Wam pokazać, jak już udekorowane są niektóre domy przed domem, bo już zauważyłam dwa dni, dwa tygodnie temu, jak jechałam z pracy, że jeden dom jest już przygotowany na święta wielkanocne. No, tutaj co niektórzy przy, przy, przygotowują, przystrajają domy jak przed świętami Bożego Narodzenia, miesiąc wcześniej, żeby się nacieszyć. Dobra, e, idę dalej na spacerek, zaraz Wam pokażę. No niestety na razie nie nagrałam, bo za dużo e, mieszkańców tego domu było e, na podwórku, a nie chciałam, wiecie, tak na chama nagrywać. E, wiecie, słoneczko świeci, ale są momenty, że tak zawieje, no, że tak w szyjkę troszku, troszku chłodnawo, ale to nic, nie poddajemy się, idę dalej, tyle, że w tym kierunku, co ja idę dalej, spory kawałek nie ma słoneczka. No i nie wiem, czy nie zmienię trasy. Zobaczymy. Dam na razie sobie szansę. To jest jakieś wejście, czy nie wejście, czy mi się zdaje? A sprawdzę. Powłóczę się po lesie. Zobaczymy, co tu znajdę, bo jeszcze tu na tych terenach nie byłam.
Pytanie, iść tam dalej w górę czy w prawo? O Jezus, wszystko lepsze od tego niż siedzieć w domu i patrzeć się na ten bałagan. A sprzątanie to jest taka syzyfowa praca. W jednym kącie sprzątniesz, za dziesięć minut to jest to samo. No wiecie, chyba nie za specjalną drogę wybrałam. Eee, gdzie tu iść? No dobra. Wiecie co? Chyba pójdę jednak w drugą stronę. Tu jest przy drodze taka ławeczka. Latem, e, gdy się tu usiądzie, to są fajne widoczki. E, tylko je, jeśli jest pogoda naprawdę słoneczna, to jesteśmy tutaj jak na patelni. Ale słuchajcie, warto nieraz tak posiedzieć w ciszy, o ile dużo samochodów nie jeździ. Dobra, ja już wracam, słuchajcie. W drugą stronę, w stronę wioski. Dzisiaj piękna pogoda, więc te samoloty latają i latają. A tu jest jakaś kapliczka. No, no niestety w opłakanym stanie. Wszyscy niby tacy pobożni, ale nikomu się nie chce tu odnowić. No trudno, nie?
Słuchajcie, ja już wróciłam, znaczy wróciłam, weszłam do domu. Jak już widzieliście dzisiaj pracę um, u mnie to były y, tylko co na dworzu. Jakieś pranie powiesiłam, żeby szybciej przeschło. No szkoda by było nie wykorzystać tej pięknej pogody. Y, sprzątnęłam swój samochód, czyli mój, mojego rumburaka. Y, jaki jest, taki jest, ważne, że jeździ, y, a to najważniejsze na ten moment. Zrobiłam sobie kawusie. Patrzę, że się dopasowałam do mojej pościeli dzisiaj ym, idealnie, tak jak kameleon chyba się chciałam wbić w te tło. Te osoby, które już dłuższy czas oglądają mój kanał, wiedzą, że identycznie miałam pomalowane ściany na antracytowo w moim poprzednim mieszkaniu. Tak mi jakoś ten kolor pasuje przy tym łóżku, że postanowiłam znowu tak samo zrobić. Wczoraj przyszła do mnie książka Nawyki warte miliony. Poczekajcie, może w ten sposób Wam pokażę. Proszę. I postanowiłam wczoraj, tak wiecie, przejrzeć pierwsze dwie strony i tak mnie wciągnęła, że przeczytałam cały rozdział. Jak na razie fajnie się ją czyta, wciągnęła mnie i teraz postanowiłam sobie do tej mojej kawusi poczytać o tej książeczce. I, um, jak ją przeczytam, to dam Wam znać, y, co ja swoim skromnym zdaniem myślę o niej, czy warto ją kupić, czy nie, y, czy warto mieć ją w swojej biblioteczce. Y, a propos tych, wiecie, moich nieszczęsnych remontów, jakoś tak od wczoraj ta wena tak ze mnie zjechała w dół, opadła, jak zwał, tak zwał. No jestem w takim punkcie, że nie chce mi się nic, to znaczy nie chce mi się nic. Denerwuje mnie to, że wszędzie gdzieś coś stoi, wszędzie jest gdzieś coś pozaczynane, niepodokończane, a nawet jak sprzątnę, to za parę minut czy tam za parę godzin znowu jest gdzieś coś porozstawiane, no bo jak przy remontach, to przy remontach.
Pan mąż nie jest nauczony e, odkładania swoich rzeczy na miejsce, em, tam gdzie powinny być, jeśli już mu są niepotrzebne. Bym powiedziała, em, tak jak kaczka czy gęś, gdzie stanę, tam się zesram. No niestety tak muszę to podsumować. Mam momenty, że y, postanawiam, że nie będę po nim sprzątać, niech leży, y, aż sam będzie czegoś szukał, ale to wierzcie mi, może się tak y, ta rzecz znajdować nie w właściwym miejscu y, co najmniej dwa, trzy tygodnie, a nawet i dłużej, więc na moje nerwy to jest troszkę, troszkę naprawdę przydługo. I biorę się i sprzątam, odnoszę do garażu, do jego burdelu, bo w tym garażu to tylko, um, bym powiedziała, na środku nasrać, ale tam nawet tego placu na środku nie ma, żeby to zrobić. No niestety, inaczej tego skomentować nie mogę. Dobrze, biorę się za czytanie tej książki, nie przedłużam już, mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. A! Na o najważniejsze bym zapomniała. Dzisiaj jest Dzień Kobiet. Wszystkim kobietkom, które mnie oglądają, życzę um, z całego serducha, żebyście były szczęśliwe, zadowolone z życia, z siebie, z rodziny i mam nadzieję, że wasi panowie, ci mali, również ci więksi, o was nie zapomni, nie zapomnieli, nie zapomną tego dnia i miło spędzicie ten dzień. A więc życzę Wam jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Myślcie o sobie, dbajcie o siebie, bo jak Was zabraknie, to co ci panowie bez Was zrobią? No co? No nic. Dobra, do następnego. Cześć. A ja się biorę za kawusię i książkę.